Obczaj to. To jest do niedawna najpopularniejszy film, który został prześcignięty przez ten najbardziej randomowy. I chwilę później zyskał już 10 tysięcy wyświetleń. Serio. Jakby... Dobra. Na przykład porównajmy jego. No nie jest za fajnie, on ma tylko 2000 wyświetleń, on tworzy taki content fajny. No, on zbiera niewielkie wyświetlenia, na przykład inni właśnie zbierają niewielkie wyświetlenia za to, co robią. No, a ciężko pracują i to w dodatku popularne gry nagrywają. A ja kurwa tylko nagram faceta, który z Bobasem sobie łażą tutaj i w pobliżu i są na placu zabaw i ja zgarniam za to 10 koła wyświetleń, 10 tysięcy wyświetleń, czaisz to? 10,1 tysięcy wyświetleń. Nie no, ja nagrywam starego chłopa, który łazi w pobliżu i zgarniam za to tyle wyświetleń. A inni nagrywają popularne gry i zgarniają niewielkie wyświetlenia. Nieźle. Nieźle, po prostu nieźle. Widać, że bardziej lubią to oglądać. Widać, że im się takie coś podoba. Dlatego nagrywam, nie? Nie wiem, czy zauważyliście, ale suby mi się zmieniły, bo ja miałem gdzieś 384 subskrypcje, 383, a teraz mam 388, więc tyle subów mi doszło, że to jest masakra. Ale i tak fajnie. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i narka. Niezła akcja, no nie? Nieźle.